To jest Krzysiu. Jego sprzęt komputerowy nie jest gamingowy. W grach komputerowych mu nie idzie, a koledzy odwrócili się od niego. Bladeusz Company przedstawia jedyny w swoim rodzaju sklep internetowy Genesis. Sklep dla prawdziwych graczy. Znajdziesz tam gamingowe fotele, mechaniczne klawiatury, bardzo precyzyjne myszki, ultraczułe słuchawki i mikrofony oraz wiele, wiele innych. Tylko sprzęt najwyższej jakości. Wejdź na genesis myślnik zone kropka com, link w opisie i skomponuj zestaw swoich marzeń. A z kodem Bladii dziesięć procent zniżki. Taki tam prezent ode mnie. Pozdro. Elo, elo! Kolejny odcinek w naszej ulubionej grze Mining Mechs!
Tak, to prawda. Siema, siema.
<clears throat> To tak, Plaga, nie wiem czy wiesz, ale pomału zbliżamy się ku zakończeniu naszej niesamowitej przygody, Plaga, wiesz?
<laughs> Wiesz, co mi przeszło przez myśl?
Co?
Myślałem, że powiesz plaga, nie wiem czy wiesz, ale zepsuł ci się monitor.
<laughs> Plaga, nie wiem czy wiesz, ale zepsuł ci się monitor.
<laughs> Tak, tak. No, zepsuł mi się.
<laughs> Nie wiem czy wiecie, dzisiaj, że zanim zaczęliśmy grać, to Plaga bawił się strasznie swoim monitorem. No i coś zepsuł generalnie, bo Plaga chciał ustawić jakąś lepszą H D, coś tam. Ultra H D chciał ustawić.
Tak było, no.
No i zepsuł monitor ogólnie, nie wiem czy wiecie. Ogólnie to, no dramat jest i teraz ma popsuty monitor.
Hmm.
No i siupa mega, bo teraz jak z takim popsutym monitorem on będzie grać? Ja nie wiem, jak ty będziesz grać z takim popsutym monitorem.
Nie da się, no. Nie da się.
No i generalnie dlatego prawdopodobnie będziecie mieli do góry nogami u niego nagranie, bo on je do góry nogami ustawił i do góry nogami podobno działa, a kamerka jest normalnie. Wiecie o co chodzi.
<laughs> Kamery to w ogóle nie ma, bo jest zawieszona na tym monitorze, to się zepsuła. No, on jest gdzieś tam zwinięty z tyłu.
<laughs> Dobra, Plaga, ty kończy to obijaństwo, bo tu trzeba kopać kopalnię i, i ten, kopać w dziury trzeba.
Tak. No i tego, nowego mecha.
Musimy, ej, dzisiaj, ale wiesz, najlepszego mega to musimy mieć ogólnie, więc to ty nie...
Musimy mieć, tak.
No.
Już niewiele brakuje tego.
Tak, niewiele brakuje. Najgorzej, najgorsze jest to, że to wiesz, niewiele brakuje, a tam jeszcze ulepszenia musisz kupić po tym. To jest najgorsze.
No. To jest tak. Piękno tej gry, moja ulubiona sprawa zawsze, jak płynę.
Piękno tej gry, no to jest coś wspaniałego, że tak powiem. Ale mamy dużo pasywnego zarabiania, więc możemy sobie pozwolić na takie luksusy. Tak mi się wydaje.
Mamy, mamy. E, kręci się, pa, jak tam zapierdziela cały czas. No. Widzowie mi właśnie pisali w komentarzach, wiesz, że nie ominęliśmy, nie ominęliśmy żadnej kopalni.
Wiesz co, ja bym... Tak, co pisali?
Nawet podawali konkretne współrzędne kopalni, które nie ominęliśmy na pewno.
Tak, nie ominęliśmy?
No.
No i elegancko.
Nie, nie, w ogóle.
Tak też myślałem, że już nie ominięte. To ja już czułem to, ja już czułem to, że to jest... Że jesteśmy zajebiści, jeśli chodzi o te kopalnie.
No, jest super sprawa.
Dobra, ja wiesz co, ja sobie jeszcze chyba zrobię, poczekaj, bo ja znalazłem mój szyb. Ja sobie chyba, chyba jeszcze przelecę moim szybem. Tak wiesz, profilaktycznie.
Mhm.
Bo, no bo tutaj widzę, gdzie stanąłem. I tutaj faktycznie na sześćset coś kopalnię znalazłem. Ale chyba jeszcze sobie przelecę moim szybem i zobaczę, czy coś tutaj jeszcze jest, wiesz?
Tak.
Tak sobie myślę.
No, sprawdź sobie pewnie, że tak. Mamy czas, mamy czas.
Tak, a ty... Nie no, czasu nie mamy, ale... <laughs>
<laughs> Nie mamy.
To znaczy mamy, no bo seria będzie bardzo długa, moi drodzy widzowie.
Wy myślicie sobie, że to...
O, ulepszeń sobie nie kupiłem.
Myślisz, że myślicie, że co, że to koniec, widzowie? Nie, to dopiero początek.
<laughs> To dopiero prolog jest do gry.
No tak, my dopiero prolog tak naprawdę robimy. I dopiero to jest prolog tego D L C. Wy nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy, jaki to prolog jest długi po prostu. No, oni sobie nie zdają po prostu sprawy, jak długi jest prolog.
To prawda.
No ale taka jest prawda, niestety, no prolog jest bardzo długi. Musicie to zrozumieć, moi widzowie. <clears throat> No i... No wiecie, o, a propos, znalazłem kopalnię. Bogowie, ale jestem zajebisty.
O!
sześćset pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt pięć znalazłem, no.
No widzisz, udało się.
Widzisz?
Dobra, pełny jestem. Idę spieniężyć to. Ile już pieniędzy zarobiliśmy?
Ale znalazłem kopalnię! O bogowie, plaga! Ja cię kręcę, jaką kopalnię znalazłem, plaga.
Dobrze, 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 działaj tam, działaj.
No, widziałeś?
Przydadzą się pieniądze. I muszę lecieć teraz do góry taki kawał. Ojeju.
No właśnie, to jest najgorsze, że tutaj wiesz, jaki jeszcze jest problem z tymi kopalniami, że strasznie dużo jest tutaj tych, tych już tych dynami, bo, e, skał i ja nawet jak chcę się kopać w dół, to powiem ci, że <clears throat> kopię w dół, a co chwilę na jakąś skałę nas, na tego wuje i tyle z mojego kopania w dół.
O. Tak.
To już jest chyba taki epizod, że już niestety, dobra.
To prawda.
No bo już nawet, no i nie mam już nawet, wiesz, prze-, przekopałem się trochę w dół i nagle się okazuje, że już nie mam tych. Eee, no nie, nie, nawet nie miejsca.
O, o.
Nie mam bomb już w ogóle. No.
A, rozumiem.
Wiesz jak jest.
Ej, dobra, bo ja idę kupić tego nowego mecha, jakby co.
Plaga! Plaga, czemu nie kupiłeś ulepszenie do rur?
No. A.
<laughs> Przecież to jest najważniejsza rzecz. Widzowie ci nie pisali w komentarzach, że to jest najważniejsza rzecz?
Pisali mi właśnie, ale nie czytam tych komentarzy później już. Po, po czternastym komentarzu o, o rurach to już przestaję czytać, bo już, już wiem, że nic nowego się tam nie wydarzy.
<laughs> A powinieneś czytać, bo mówię ci, r-, rury są mega, ale to mega ważne, plaga, wiesz?
A, istotne są dość, no.
Bez rur nie byłoby całej infrastruktury. Nie zarabiałbyś tak dużo pasywnych pieniędzy, a wszyscy wiedzą, że pasywne pieniędzy jest najwięcej pieniędzy.
Tak.
<clears throat>
Dobrze, kupuję tego naj, najlepszego, większego.
A masz już ulepszenia do niego?
sześćset tysięcy.
Chyba nie.
No nie, dopiero kupię, ale...
<clears throat> Ja właśnie też już mógłbym sobie w sumie kupić na upartego, ale jeszcze i tak nie kupuję, bo ulepszeń bym nie miał i tak.
Ja kupuję goryla.
Jaki ty jesteś dobry, plaga.
No, wiadomo. Ale akcja.
Dobra, no nic, goryl. O bogowie, to dopiero fajny mech. Plaga to potrafi sobie kupić.
Uuu, naprawdę dobry.
Dobra, poczekajcie.
Zapierdziela. Jak on śmie... Ojejku, jak on się dziwnie składa. Paskudnie go zrobili.
Tak, dziwnie go zrobili?
Jak... Tak, jak, jak chcesz lecieć, to mu się kółko zwija i pojawia ten jakiś silnik w tym miejscu. Taki się krótki robi nagle bardzo. O, dziwnie.
Oj, tutaj widzę, że na... Oj, tu chyba jakaś kopalnia była ominięta.
Tak?
No, chyba wrócę do... Tak, na bank coś ominąłem.
No nie postarali się z tym gorylem, powiem ci, nie postarali się.
Tak, nie postarali się z tym najlepszym gorylem?
Nie, nie.
Kurczę, to niedobrze.
Nie. Szczególnie jak chodzi o latanie, to w ogóle się nie postarali. No. Widać, że tak po taniości zrobiony.
To niedobrze, panie Plax.
No, prawda.
Bardzo niedobrze nawet.
Bardzo niedobrze.
Dobra, ja, ja jeszcze poszukam. Powiem ci, że mam, ja mam parcie, żeby znaleźć dużo tych kopalni, więc jeszcze poszukam.
No.
No bo mówię, no ja jestem taki, ja taki trochę odkrywca, co nie, wiesz jak jest, co nie?
Rozumiem, rozumiem.
Że lu lubię jak jest, jest porządnie po, poszukane. Zwłaszcza, że i tak już teraz jestem na takiej głębokości, gdzie te lepsze surowce są na dobrą sprawę.
Tak, tak, tak.
Ten uranit, ten, to już są takie, wiesz, to już są te głębokości, więc ja będę szukał kopalni, a przy okazji uranit wydobywał.
No.
Bo, bo tutaj już są takie po prostu, i tak tu się ciężko już te kopie, te uranity i tak dalej.
Bardzo ciężko. Nie są tanie rzeczy, jak to mówią.
Nie, to nie są tanie rzeczy, plaga. Oj nie, tutaj naprawdę dużo, dużo roboty jest. Ej, dziwne, że nasz gość od ziemi nie ma problemu z ziemią w ogóle, co nie? On zawsze był...
No nie, on w ogóle podszedł do tradycji, no nie?
Tak, on zawsze miał problemy z ziemią, a teraz już nie ma problemu z ziemią. Trochę się zawiodłem.
Bardzo to jest dziwne. No on taki był jednak y, niezmienny w tej kwestii. Zawsze mówił, że chce ziemię.
Tak, ziemia to było jego ulubione źródło yy, fascynacji, a tu proszę, nagle ziemi nie chce.
I szczęścia i w ogóle.
Tak, dokładnie, szczęście odnajdywał w ziemi, a teraz już nagle nie chce ziemi? Też się totalnie zdziwiłem i zawiodłem nawet.
No.
No, totalnie.
Jakby odeszli od kanonu w tym D L C trochę.
Tak, dokładnie, odeszli mega od kanonu. <clears throat> Tak.
No ale tak jest teraz, no nie? O! Froststone ostatni znaleziony jest. Skoczyło mi info.
Tak? A wy, my nie, wy, nie wykopaliśmy ostatniego Froststone'a?
No. No nie, tu jest jeszcze, że jeszcze jeden.
To poczekaj chwilę z tym ostatnim Froststone'em, bo kopalnię znalazłem do podłączenia.
Ale to kopnę sobie.
No. Tylko wiesz, jaki jest problem?
Coś tam jest, no.
Kurde, nie mam tego.
O, kopalnię znalazłem do podłączenia.
Tak? To weź podłącz, bo ja teraz podłączam kopalnię z marszu.
Tak. Ale mega głęboko jest, daj spokój, dziewięćset szesnaście.
No ale to co? To mamy rurę przetegowane chyba, czy nie?
Nie wiem. Mamy?
Chyba mamy. No.
A.
Yy, bo ja jestem siedemset czterdzieści i ja sobie ją podłączę, tylko muszę na górę kupić rury.
Nie no, do dziewięćset szesnaście nie ma. <laughs> Nie, na pewno nie, nie ma tu rury.
Dobra, to ci przedłużę, bo tam do dziewięćset chyba było.
Jest do dziewięćset, no.
To ci przedłużę do dziewięćset szesnaście, a co tam?
Dobra.
Niech stracę, patrz jaki będę milioner. Już lecę.
No. To zrób, tak zrób.
No, już, już, je, już lecę, bo muszę, bo muszę podlecieć, bo niestety, no co pięć minut można się teleportować.
Wtedy podłączę.
Nie przemyśleli tej kwestii. <laughs>
<laughs> No, to jest ta, ten delikatny błąd w tej grze, no. Taka tam mała rzecz.
Teleportacja co pięć minut? Jak najbardziej. <laughs>
Szczególnie jak nie masz magazynu, to jest super. Ja teraz muszę jeździć w tej wewte, nie?
No. <laughs> A, bo ty masz, bo ty masz ten, bo ty masz yy, pod te w sobie wziąłeś, pod turbo.
Ale nie mogę się teleportować.
Dobra.
No. Dawaj tę rurę.
Dobra, do ilu ci przedłużyć? Do siedemset szesnaście?
dziewięćset szesnaście, tak.
Podłącz, masz przedłużony.
O, jedzie rura, jedzie. Zaraz podłączę i będzie pasywny dochód ekstra.
No, ja też podłączę swoją. Ej, to teraz już będziemy mieli tyle pasywnego dochodu, panie Plaga, że widzowie to zazdrości nas zjadą w komentarzach, to mi się wydaje.
No. <laughs> Będzie tak.
Tak. Będą nas pewnie wyzywać w komentarzach, że o bogowie, nie za dużo pieniędzy macie? <laughs> Co?
<laughs> Sprzedaliście się.
<laughs> Sprzedał się, pewnie tak będzie właśnie.
Sprzedał się. <laughs> Tak będą pisać.
Będą pewnie tak pisać właśnie w komentarzu.
Jest taka opcja.
Dobra.
No. Dobrze jestem.
siedemset czternaście, czterdzieści, ja tam też idę podłączyć sobie.
Dobrze, dobrze, tak zrób. Tak trzeba żyć.
<clears throat> A, dobrze, pamiętaj, żeby zainwestować w szybkość lotu przede wszystkim, Plaga. To jest bardzo ważne.
Tak. Od tego zacząłem, no. To wiadomo.
Tak, szybkość lotu jest najważniejszą rzeczą w, w biznesie kopalnianym. Warto o tym pamiętać, panie Plaga, bo jakbyś o tym zapomniał, oj, lepiej, żebyś nie zapominał.
Nie, lepiej nie. Dobrze. Całkiem, całkiem nieźle już ulepszyłem tego bota. Już, no, coraz lepiej wygląda.
Tak, zaraz fajniej.
A, wysadziłem bombę zamiast kupić. To nieźle. To nieźle.
No i my, kolejna kopalnia podłączona. <clears throat> Plaga, podłączyłem kolejną kopalnię.
Dobrze.
No, widzisz?
Kozaczek. Teraz jesteśmy zarabasy.
Teraz to jesteśmy naprawdę bogaci.
Naprawdę. Bardzo dużo pieniędzy. Ogromnej ilości. Patrz, czternaście tysięcy, piętnaście tysięcy. Tam szybko leci. Teraz ulepszyć jeszcze tą kopalnię, to już w ogóle.
No, teraz to szybko leci.
To będzie można poulepszać, bo teraz już pieniądze, no, można zainwestować w kopalnię.
Teraz tak, no. Od samego początku wiedziałem, że będzie to złoty biznes, panie Plax, wiesz? Czułem to, że to złoty biznes będzie takie kopalniane, ko, kopalniane kopalnie.
Dobrze. Kopalnie są bardzo złote biznesowo. To prawda.
<clears throat> Kopalnie są bardzo złoto, a jeszcze, wiesz, jak tutaj wykopujesz dodatkowo te rzadkie surowce.
Myk, cyk.
Na jakiej głębokości kopiesz teraz?
Jestem dziewięćset trzydzieści.
To poczekaj, ty tam nie wykopałeś Frostra w panka, czy wykopałeś?
Nie, nie, nie. Znalazłem kolejną kopalnię.
Nie. No właśnie, nie wykopuj jeszcze, bo... Bo wiesz, bo tutaj musimy, ja muszę się jeszcze moim szybem bocznym dokopać.
Spokojnie.
Do, przez kopalnię i wtedy wiesz, wtedy ewentualnie pomyślę o tym, żeby wykopać ten.
Znalazłem kopalnię na dziewięćset trzydzieści siedem.
Dobrze, panie Plaga, tak jak, tak jak cię uczyłem, bardzo dobrze.
Gościu. Pasywny dochód ekstra będzie.
No będzie, będzie.
Rurę trzeba znowu, kurde, przedłużyć, ja nie wiem.
<clears throat> Ile?
No to do trzydzieści siedem.
A nie, to nie ma mnie na górze, jak będę, to może przedłużę. Ale teraz to nie ma mnie.
No ja się zaraz wrócę, bo będę miał pełny magazyn. To sobie podlecę, przedłużę.
Nie, tu już strasznie męczy ten kamień cały czas, wiesz, przepycha tą grawitacją.
Dobrze. Ta, właśnie, właśnie jest, jest dużo kamienia w pewnym momencie, ale ja...
Okropnie.
No ale ja tak staram się, no jakoś, jakoś idzie to przekopywanie, nie, no nie jest, nie jest najłatwiejsza robota, ale... Nikt nie mówił, że w kopalni jest łatwo, to jest mega wymagająca gra, która naprawdę wymaga dużo pracy, trzeba w nią włożyć.
No. Daj cierpliwości.
Wiesz, cierpliwości. No tak to mniej więcej wygląda, no tutaj nic dodać, nic ukryć, panie Plagusie. Nic dodać, nic ukryć.
Dokładnie, <laughs> dokładnie tak jak mówisz, no. Tak.
Jak tam ci się gra na jednym monitorze?
No i świetnie, wiesz, super jest.
<laughs> Nie.
Szczególnie, że to taki boczny monitor jeszcze położony na biurku, super, no naprawdę.
<laughs> Patrzcie na Plagę, Plaga jest taki biedny, że musi na jednym monitorze grać.
<laughs> Mega smutek. Po prostu tak się ucieszyłem, taki super poniedziałek, początek tygodnia jest taki świetny, nie?
<laughs> O! Plaga, kopalnię znalazłem.
Tak?
No, siedemset osiemdziesiąt cztery tuż.
Dobrze.
Dobra, to ją podłączę.
Ajajaj. Ale wiesz, jakoś to będzie, jakoś to będzie. No. Jakoś to musi być.
Dobra, podłączone. A ty zrobiłeś swój prawy szyb, tak do końca?
Nie, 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 nie zrobiłem go jeszcze.
<clears throat> A, to widzisz, to pewnie dużo kopalnia, kopalni zostało ominiętych.
No. Ale znalazłem dwie kopalnie teraz, normalnie, po lewej.
A, to dobrze, dobrze, tak, tak powinno to wyglądać.
Więc wiesz, jest tylko cacy, nie? Wszystko jak powinno być.
Tak, tak, no to chyba, chyba, że tak, no to, to szapoba w takim razie, jak pan znalazł tyle kopalni.
Szapoba. I właśnie szapoba.
<laughs>
Pamiętasz, jak kiedyś graliśmy w Hobo Tough Simulator?
No, pamiętam.
No, to wiesz, że tam update'u wyszło? No, no, no. <laughs> Byłbyś w szoku.
Wiem, bo raz, ja wiem, że dużo update'ów wyszło, bo raz robiliśmy z Dobrodziejem taki comeback malutki, ale my jakby coś, jakby co to wiesz, do Hobo Thug Life to ja zawsze mogę wracać, co nie?
Aha. <laughs> Świetna gra.
To jest moja ulubiona gra.
Taka życiowa.
O przygodach, nie no, mówię ci, ta gra jest mega życiowa.
Tak. Bardzo życiowa jest.
Dobra, plaga, będę też kupować sobie nowego mecha, uwierzysz?
Prawda. Kup sobie, kup.
No, a kupię.
No. Tak trzeba żyć. Nie ma to tamto. Ja właśnie ulepszyłem trochę.
Kupię, kupię, panie Plax.
Ale jest paskudnie animowany, nie podoba mi się mówić.
Tak, idę zobaczyć. O, uwaga, goryla.
No.
Wybiorę na razie, select. Kupię troszkę update'ów. Dobra, w ogóle poczekaj, tu miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem miałem. Osiem tych miałem. I zobaczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
No.
A ile tu tych mieliście, miałem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra.
No jest najlepsiejszy. Nie ma lepszego. Musi być super.
No niestety, kurczę, no brakuje troszkę mi tych jeszcze.
Mhm.
Brakuje, żeby wrócili do tego stanu. Nawet żeby był, wiesz co, brakuje mi nawet, żeby był w tym samym stanie co poprzedni, co nie? Bo tam już nawet, nawet ski z tymi ulepszeniami ponad, ale tak wiesz, zawsze staram się doprowadzić nowego mecha do poziomu, którym on, wiesz, skończył. A faktycznie dziwny jest, co nie?
Mhm.
Te kółko tak się kręci, nie kręci, no.
I tak znika, nie? To też jak, jak latasz, to znika i to paskudnie wygląda.
Tak. <clears throat> Wi-, ta, widać tutaj, że po macoszemu tutaj musieli to robić, no.
No, po taniości bardzo zrobili tego bota.
Podaniości niby najlepszy goryl, a jednak widzisz. Dzi-, dziwnie on tak lata.
No.
No faktycznie dziwny, no niby najlepszy mech, a taki średni.
Zawiedli fanów po prostu.
<clears throat> Chyba tak, mocne za, zawodzonko, tak mi się wydaje.
Naprawdę, jestem koneserem robotów w tej grze i ten moim zdaniem największy zawód. Ładnie wygląda, animacje ma do bani.
Tak, bo Plaga, Plaga jest mega koneserem robotów, wszyscy to wiedzą.
Tak, mam plakaty z nimi na ścianie. W łazience.
Dobra, lecę, lecę jeszcze do mojego szybu kopalnianego, tam jeszcze trochę dokoptuję chyba. Tak se myślę, siedemset, e, bo to było, wie, no bo to jest jednak takie coś, że no czuję, czujesz taką, czujesz coś takiego, że mówisz sobie, że no wypadałoby tam jeszcze trochę dokoptować, bo, bo głupio tego nie zrobić po prostu.
A. Tak, dokładnie. To prawda. O kurczę, ale złoża znalazłem.
Tak? A na jakiej głębokości kopiesz?
Dopiero miastem. Na dziewięćset.
O ty, łobuzie, nie za głęboko tam się z te, za, zadomowiłeś?
No. Nie, świetnie sobie radzi tutaj ten robocik, no, jest kozak.
Ale ty maksymalne wiertło ulepszyłeś.
Tak, prawda.
No, bo ty trzy razy grę ukończyłeś, to masz chyba tam boosta razy tysiąc, co nie? Jakoś.
No, plus cztery, czternaście tysięcy.
<laughs> No właśnie tak myślałem, no.
No. Wiadomo, wiadomo, nie ma lekko, nie? Jakoś z tym muszę grać, ale daję radę.
Dobra.
Prawda.
No, plaga, plaga, ty to jednak... Ty to jednak potrafisz się ustawić. O, kopalnia podłączona, ale numer.
Ale numer podłączona. No, kupujące.
Ale numer. Podłączone kopalnię znalazłem.
Ale pieniędzy. No, jeszcze więcej ulepszeń kupię. sto osiemdziesiąt tysięcy.
No, ja też będę musiał, co nie? Ale właśnie, bo mój... Mój robot, tutaj już widzę, już jestem na osiemset dwadzieścia i już widzę, że na tym aktualnym moim ulepszeniu, no to sobie tak nie radzi trochę, nie radzi sobie, widać, że już, no w sensie niby jest ten sam poziom, co ten mój, ale już widzę, że, no widzę już, że już ma, już ma trochę problemy trochę, bo to już jest ta głębokość, problematyczna głębokość, bo osiemset dwadzieścia trzy niby kopie i tu już wiesz, mega problematyka, widzę, widzę problematykę w tym tęczu, a tu...
Lipa jest. No.
Dobrze, ten pasywny dochód przynajmniej leci, bo nie, gdyby nie on, to nigdy byśmy nie zarobili tych pieniędzy.
Nie ma lekko. Trzeba się postarać tutaj niestety.
No.
No, ja tu już naprawdę wolno, te surowce zwłaszcza, bardzo wolno wykopuję, co nie? Tak się, tak sobie człowiek myśli, że wydobywanie to jest łatwa robota, a ja tu ci powiem, że mam tego najlepszego robota i nie do końca jest ulepszony.
Mhm.
No i tak średnio ja ci powiem, wiesz?
Średnio.
Ta, brakuje, widać, że brakuje mu tego takiego, wiesz, powera, co nie?
Ta, to jest to. Ale jak go ulepszysz, to już będzie napierdzielał ładnie. Będzie cacy, zobaczysz.
Tak, ale kiedy to będzie? Ulepszenie takiego robota? To kupa roboty i kupa, kupa ciężkiego wysiłku.
No, z dziesięć minutek ci jeszcze zejdzie.
Tak, z dziesięć minutek to spokojnie. Jeśli nie więcej nawet.
No, na chillu.
Dobra, tu jakieś fajne.
E, mój tu ładnie.
Tu jakieś fajne złoże jest to.
Tego Kimberlitu jest bardzo dużo.
Kimberlite'u?
Tak, Kimberlite bardzo drogi jest, dwa czterysta za niego.
O, Kimberlite jest, tak, bo Kimberlite jest... Jest nawet, bym ci powiedział, najlepszy w tym, w tych złożach, powiem ci, plaga.
Tak, to prawda.
No ja też trochę Kimberlite'u znalazłem, tylko że kurczę, no mam, nie mam takiej pojemności.
No, a poza tym jeszcze... No.
No jest, jest dużo problemów widzę ogólnie w tym wydobywaniu moim.
A.
Że trochę pojemność, tro, no głównie, głównie te problemy. <laughs> Trochę szybkość. No dużo, dużo, ta, dużo problemów.
Rozumiem, tak generalnie problemu.
Standard jest taki, wiesz, nie jestem usatysfakcjonowany standardem życia moim aktualnie, mojego robota.
No.
No czuję, czuję wewnętrznie, że muszę go jeszcze trochę polepszyć, żeby y, jakkolwiek sprawdził się do dzisiejszych standardów, się dostosował.
Ta, wiadomo. Nie ma lekko.
Dobra, ja tutaj sobie wszystko oddam. O, ziemię też. Ej, ciekawe, czy na dole spotkamy diabła, który będzie podpisał z nami kontrakt na lepsze wydobywanie. To by się przydało, co nie?
Z kamieniami? Właśnie, ciekawe co powiedzą te niedźwiedzie, jak dostaną kamienie.
Ciekawe, powiedzą wtedy, a żartowałem, tak naprawdę to byłem ja, diabeł. <laughs>
Diabeł w masce, elo. Nie.
Wszystko było tylko jedną wielką mistyfikacją.
Możliwe, ja bym się nie zdziwił bardzo.
No, on jest tak mega przebiegły, więc kto tam może wiedzieć?
No mam takie. No.
Może akurat by coś takiego odwalił. Ja jest, ja mi się wydaje, że to jest jak najbardziej prawdopodobne.
Tak. Nawet bardziej. No. Lecę do góry znowu, pełny magazyn.
No.
Hop, hop. Ale hajsu będzie, no.
A ty hajso, hajsowy królu. Pieniądze.
Hajsowy król, tak na mnie mówią.
Hajsowy król Plax. Tak na niego mówią właśnie.
No.
Mega bogaty.
Tak. Od podstawowy.
Mega bogaty, z milioner. O kurde, chyba za daleko trochę. Poczekaj, cofnę się. Bo to jakaś kopalnia była.
Ja sobie lecę właśnie, bo nie mogę użyć teleportu, więc lecę sobie.
O, tu. No ja wiem, no dlatego szybkość lotu była do... Trzeba było inwestować w ważne rzeczy, a nie tylko ci głupoty były w głowie. No i widzisz, jak to się skończyło.
No.
Nie inwestowałeś w szybkość lotu. Dobra, ulepszyłem sobie o jeden okopanie i no jest, czuję, czuję lekki progres, co nie?
No musi być różnica. Gościu. Później takie ulepszenia po pół miliona i wydajesz się na prędkość lotu, nie?
Tak. <laughs>
Super musi być. To jest dopiero różnica.
To nie, najważniejsza, najważniejszy update właśnie, prędkość lotu.
Teleport po co to komu? Prędkość lotu?
Prędkość lotu. Pasywne zarabianie nie sądzę.
O, ale pieniądze orów, no, no, no. Kurka, burka.
No ja jestem w sumie nie, nie, niewiele bliżej już od ciebie, bo to osiemset sześćdziesiąt siedem już kopię sobie, co nie?
Mhm.
Bo tutaj też są te złoża Timberlate'u, więc tutaj też sobie wydobywam elegancko. O kurde, ale jak to się...
Dobrze, tak rób.
A, wiem czemu, bo mi się ulepszenie skończyło, o nie.
A, widzisz. To już koniec odcinka?
No właśnie, chyba za mało, za mało chyba kupiłem, powiem ci, tak mi się wydaje.
Ile kupiłeś ulepszeń? A, rozumiem.
No nie wierzę i teraz musiałbym się wynurzać, żeby kupić więcej, przecież to strata czasu.
<laughs> No niestety.
Ja cię kręcę, co to za nieprzemyślana decyzja była.
Na szczęście dali teleport, to możesz się wyteleportować.
No niestety użyłem go ostatnio.
<laughs>
<laughs> Nie, nie mogę się wyteleportować.
O nie. Przykra sprawa.
Ale grubo, plaga, zostałem oszukany.
No ja lecę na dół po kopę jeszcze.
No ja jeszcze też kopię, bo okazało się, że miałem pięć w ekwipunku, więc jakieś takie ostatki. Na minutę mi starczy, to może akurat. Dużego magazynu teraz nie mam.
No.
To akurat coś tam wydobędę.
Na luzie.
Bo powiem ci, nie wiem czy próbowałeś kiedykolwiek, ale bez ulepszenia to ciężko, ciężko, powiem ci, plaga, no.
Ja już mam największy. No. Ciężko mówisz. Okej.
Mega nie przemyśleli tego.
No nie, nie ogarnęli w ogóle tam.
<laughs> No. Bez ulepszenia to bardzo ciężko. Widać, że tutaj kupa, kupa roboty jest. No ja wyobrażam sobie takim na początkowym wiertle ten, ale byłyby, ale wyobraź sobie, że byłoby takie osiągnięcie, że przejść grę na początkowym wiertle, co nie?
<laughs> Nie, nie, nie.
Czy...
B, ta, na najgorszym bocie.
<laughs> No.
Fajnie.
Ale nie, albo bez, albo wiesz, bez ulepszeń.
W sumie zostawiasz kompa i
<laughs>
bez ulepszeń. O nie.
No nie wiem, czy byłoby tak łatwo.
Super sprawa.
Cięż, ciężki temat mi się wydaje, że mógłby być mimo wszystko.
No może trochę. Mogłoby to być trochę problematyczne, nie? Minimalnie.
I strasznie ten grawitacyjny kamień tutaj daje w kość ogromną.
Uff. Tak, dobra, to już do ciebie.
No.
Ale to nie, to w następnym odcinku musimy go naprawić, bo to już w dzisiejszym odcinku nie plaga.
Tak. Musimy. Musimy w następnym to rozwalić, bo to już się nie da, on nie daje żyć tutaj.
No. Tak, dobra. To ja lecę teraz na górę, posprzedaję wszystko.
No.
No i jak na moje możemy kończyć ten odcinek i następny odcinek to będzie finałowe starcie.
Dobrze, finałowe starcie z kamieniem.
Finałowy, tak, finałowe starcie z kamieniem. Ale będzie akcja.
Tak zróbmy. Tak.
Dobra, to poczekaj, lecę do góry. Już jestem bardzo wysoko. Ale powiem ci, że pasywne teraz daje ładnie już, no.
Mega dobrze zapierdziela.
Tak się wydaje, że pasywne nie, ale daje, daje tam bardzo dużo rośnie, bardzo w krótkim czasie.
Tyle hajsu, że umówmy. Bardzo.
Więc to jest, to jest całkiem fajnie, że to pod-, podłączaliśmy. Bo jak biedacy byśmy zarabiali, a tak?
Tak, tak, to ważne.
Jak milionerzy.
No, w tym przypadku nie warto było słuchać widzów, żeby tego nie podłączać. Tylko właśnie podłączyć trzeba było, no.
Dokładnie, widzowie, musicie się jeszcze wiele nauczyć, jeśli chodzi o funkcjonowanie w dzisiejszym, w tym mrocznym świecie robotów i mining mechów, powiem wam.
Tak. No i cyk. Znowu mam tego Kimberlitu mega dużo. I teleporcik do góry.
Milionerzy.
Cyk. Ciekawe ile zarobię na tym ładunku, ale coś czuję, że dużo. Normalnie prawie, prawie pełny.
Dobra, moc wiertła ulepszona na maksa, panie Plax.
Uuu.
Ale nic, ale reszta nie tak dobrze, niestety.
Pa, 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 Kimberlit, pyk. trzydzieści cztery sztuki, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Nieźle.
No dobra, panie Plax, to co? Chyba kończymy dzisiejszy odcinek, co nie?
Tak. Trzymajcie się, widzowie.
Elo, elo!
Pa.